Witam Was, tutaj Bless i zapraszam Was do mojego pierwszego poradnika o Minecrafcie. Czy Wy też zastanawialiście się, jak zrobić wrota, drzwi z pistonów? Pomysł jest bardzo prosty i wymaga bardzo mało czasu. A więc zobaczmy, jak to wszystko wygląda. A więc potrzebne nam następujące składniki, jak redstone, wtórnik, lepki tłok, wełna lub inny blok, blok trawy, znaczy blok trawy nie jest potrzebny, jednak mi się przyda na pewno, oraz dźwignia. A więc system jest bardzo prosty. Naciskamy dźwignię, przeciągamy dźwignię i otwierają nam się drzwi. Później zamykamy i wszystko działa w ten sam sposób. Mechanizm jest bardzo prosty i wymaga bardzo małego czasu, jak wspominałem wcześniej. Zobaczmy teraz, jak to działa. Kładziemy dwa pistony i tyle miejsca, żeby zmieściło się... Oj, przepraszam. O, potrzebuję 4 miejsca, żeby się zamknęły. A więc kładziemy na przykład wełnę lub inny blok koło tego. Tutaj kładziemy 3 bloki i po drugiej stronie też 3 bloki wełny. Wtórniki kładziemy na full, przekładamy na full. Potrzebne nam 2 wtórniki, razem 4. Najlepiej sporo redstone'a. I teraz robimy tak. Tak, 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 tak. Przeciągamy pod tym. Przeciągamy pod tym. Tak, tak. Oj, przepraszam. Tak, tak, tak. Oj. Tak, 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 tak. Przeciągamy pod tym. Wszystko zaklejamy. Kładziemy dźwignię. I wszystko działa. Wszystko działa jak należy. To jest bardzo łatwy sposób, ale pokażę Wam jeszcze, jak zrobić. I najpierw to osłonimy. Ja zazwyczaj robię to tak. Dobry sposób, nie widać, tutaj jeszcze potrzebujemy. Tak, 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 o jest. Tutaj zaklejamy wszystko. Po drugiej stronie też trzeba tak zrobić. Tak. Jak widzicie, jest bardzo łatwe wykonanie takich drzwi, a większość ludzi, którzy gra w Minecrafta od bardzo dłuższego czasu, nie wie, jak to zrobić, ponieważ zawsze miota się tylko z redstone'em, a nie wiedzą, że jest potrzebny jeszcze na przykład wtórnik i przejście redstone'a z drugiego pistonu, z drugich dwóch pistonów do drugich dwóch pistonów. No dobrze, więc na razie mamy to zrobione.
Tutaj chyba nie ma redstone'a. Dobrze. Ale najlepiej jest, żeby tutaj postawić na przykład dźwignię. Tak samo tutaj postawić tutaj. Pomysł jest łatwy, to łatwe jest wykonanie strasznie tego. Wystarczy, że pod tym weźmiemy redstone'a, postawimy dźwignię, to zakleimy, postawimy dźwignię i będzie taki sam efekt. To jest po prostu rola redstone'a. Tutaj, żeby to wziąć, potrzebujemy po prostu przenieść tego redstone'a. Tutaj na przykład weźmiemy tu teraz tak. Tutaj zakleimy bloczki trawy. Kładziemy tutaj. Zamykają się. Otwierają. Oraz zamykają. No więc to na tyle. Pokazałem wam, jak to zrobić, żeby tego nie było widać. Jednak naprawdę jest przydatne do różnych escape'ów albo do różnych serwerów, bo niektórzy na przykład mogą zabezpieczyć sobie tą dźwignię i tylko będą wiedzieć o niej, gdzie to jest. Więc naprawdę polecam i dziękuję. Subuj, łapkuj. No to cześć!